Cześć kochani. Kolejny fantastyczny dzień. To co, nie przedłużamy i zaczynamy. Kochani, witam was serdecznie w kolejnym porannym odcinku. Nowy dzień, nowa szansa, nowa okazja, nowy cytat. To co? Zaczynamy. Jeśli odniosę więcej porażek niż ty, to wygrałem. No i teraz można powiedzieć, że bardzo kontrowersyjny cytat, który natomiast mówi bardzo dużo. Jeżeli ja wiele razy się potknąłem, to wstałem i działałem dalej. A jeżeli ty uciekasz przed tymi porażkami, przed potknięciami, bo coś nie wyjdzie, bo coś ktoś powie, bo powie coś rodzina, to nigdy nie wygrasz. To, że wygrasz, to będzie tylko i wyłącznie łut szczęścia. Bo nie ma niczego lepszego jak porażka. I oczywiście nie chodzi tu o to, żebyś się wywracał milion razy, żebyś był poobdzierany. Nie. Porażka jest szansą. Choć nie zawsze. Oczywiście mówimy, że trzeba się podnieść, wyciągnąć wnioski. Czasami jest to niemożliwe. Niemożliwe, ale w tym momencie. Jednak z perspektywy czasu, być może tak właśnie masz. Ja tak mam. Że nie wyciągnąłem wniosków tak od razu, bo nie rozumiałem. Natomiast po 5, 7 latach, gdy sytuacja podobna albo zbliżona z przeszłości, kiedy kiedyś po prostu przewróciłem, kiedy odniosłem porażkę, od razu mi się przypomniało. Od razu wiedziałem, jakie błędy popełniłem. I robiłem wszystko, żeby już nie popełnić ich w tym momencie. Nie jest to proste. I absolutnie tutaj nie chodzi o to, żeby się wywracać.
Żeby odnosić porażki. Ale każdy, kto osiągnął sukces, powie wam to. Ja mam więcej porażek niż sukcesów. Tylko zauważasz ten jeden sukces. Ten sukces tobie imponuje. Ale w międzyczasie były smutne dni. Był płacz. Były potknięcia, problemy finansowe, z których wyciągałem wnioski. Nie chciałem, żeby one się zdarzyły. Ale wiedziałem, że chcę osiągnąć sukces, więc szedłem dalej. Nie poddawałem się. Nie bałem się tego, ale byłem świadomy, że sukces obarczony jest nie tylko dobrymi rzeczami, nie tylko efektem końcowym, ale problemami, rozczarowaniami, tymi ludzkimi, finansowymi, materialnymi, brakiem czasu. No ale ja wiem, co chcę osiągnąć. I ty też na pewno wiesz. Więc nastaw się, ale tak pozytywnie, aby porażka ciebie nie przygniotła, bo o to właśnie chodzi. Aby porażka była szansą. Aby porażka była twoim doświadczeniem życiowym. Doświadczeniem, które jest bezcenne, którego nie da się kupić. Bo ja mogę opowiedzieć tobie o moich porażkach. Ale w twoim życiu sytuacje będą zupełnie inne. I to ty musisz z nimi walczyć. To ty musisz je przezwyciężać. Bo to twój sukces będzie, nie mój. Także nie poddawaj się. Idź do przodu, nawet jak jest trudno. Tym bardziej przyjdź do przodu. Pamiętaj, ani ja, ani ty nie wiesz, jak daleko jest do sukcesu, ale się nie przekonasz, jeżeli właśnie kolejnej przeszkody nie pokonasz. Także życzę ci, żeby ten dzień, nie wiem, czy był sukcesem, ale żeby był kolejnym krokiem do tego sukcesu. Żebyś rozwiązał kolejne problemy, żeby kolejne porażki były dla ciebie lekcją. Lekcją, z której wyciągniesz wnioski. Działamy. Bo jak nie działamy, to się cofamy. Pamiętajcie, miłego dnia. Cześć.